Posiadanie samochodu wiąże się z posiadaniem obowiązkowego ubezpieczenia O C. Część osób może także ubezpieczyć swój samochód w ramach autokasko czy N N W. Zaprosiłem do studia Ewę Sidło, która jest ekspertem od spraw ubezpieczeń majątkowych, z którą porozmawiamy właśnie na temat ubezpieczeń komunikacyjnych.
Dobrze, a, a zdarzyło się tak, że
Witaj, Ewo.
Dzień dobry, witam.
Ewo, powiedz mi, bo tak mówi się O C, A C, jakbyś mogła wyjaśnić pierwsze co kwestie, czym te dwa, dwie polisy, tak, dwa ryzyka różnią się od siebie.
Oczywiście. Ubezpieczenie O C komunikacyjne jest ubezpieczeniem obowiązkowym. Reguluje nam to ustawa z dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzeciego roku o ubezpieczeniach obowiązkowych, o Ubezpieczeniowym Funduszu Gwarancyjnym i Polskim Biurze Ubezpieczycieli Komunikacyjnych. Ustawa ta dokładnie mówi właśnie, kto powinien mieć takie ubezpieczenie. I to jest tak, jeżeli włączamy dany pojazd do ruchu, to mamy obowiązek wykupić takie ubezpieczenie. Jeżeli powiedzmy sprowadzamy samochód, to najpóźniej i rejestrujemy w Polsce, to najpóźniej w dniu rejestracji również mamy obowiązek wykupić takie ubezpieczenie, bo jeżeli tego nie zrobimy, to już za jeden dzień przerwy w ubezpieczeniu jest dziewięćset na dzień dzisiejszy złotych kary.
A co jeżeli ubezpieczamy i dostaliśmy tablicę na koniec dnia trwania pracy urzędu?
Niestety funduszu gwarancyjnego to ubezpieczeniowego to nie interesuje, musimy w danym dniu ubezpieczyć. Nawet jeżeli nam się kończy ubezpieczenie powiedzmy krótkoterminowe w sobotę czy w niedzielę, musimy się wcześniej udać do ubezpieczyciela i ubezpieczyć pojazd. Jeżeli chodzi o biura ubezpieczeniowe, one niektóre są czynne do godziny osiemnastej. Myślę, że Wydział Komunikacji nie jest dłuższy, <laughs> duży, godziny pracy Wydziału Komunikacji. Także mamy taką możliwość, żeby to ubezpieczyć. Nie mamy zbyt dużo czasu, musimy to zrobić natychmiast, bo inaczej możemy dostać karę z funduszu.
Czyli w chwili zakupu pojazdu.
Włączenia go do ruchu, jeżeli jest pojazd z Polski, już ma, posiada polskie tablice, to mamy obowiązek mieć ciągłość ubezpieczenia. Z takiego ubezpieczenia zwalnia nas dopiero zbycie pojazdu, demontaż bądź sprzedaż. Ewentualnie, jeżeli mamy firmę, możemy czasowo wyrejestrować pojazd, to wówczas płacimy tą składkę niższą za ten okres wycofania z ruchu pojazdu. Jest to pięć procent składki w skali roku.
A, a wspominałeś o tych karach jeszcze raz, jakie kary na dziś dzień obowiązują?
I na samochód osobowy jest powyżej dwóch tygodni, już powiem o tych maksymalnych, bo inna jest kara do trzech dni, do dwóch tygodni i powyżej dwóch tygodni. Najwyższa kara powyżej dwóch tygodni na samochód osobowy w tej chwili cztery i pół tysiąca. Na ciężarowy sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt.
To nie są małe pieniądze.
To są duże pieniądze, dlatego warto o tym pamiętać.
To ja myślę, że ubezpieczyć można taniej.
Dokładnie, dlatego nie warto czekać, tylko trzeba szybko po prostu się udać do ubezpieczyciela. Na-, najważniejsze to trzeba pamiętać przy zakupie pojazdu też, czy, y, zostały opłacone składki, bo czasem kupujemy samochód z O C, które przechodzi na nas. Y, składki nie są opłacone, później jest rekalkulacja składki. Y, wiąże się to z dopłatą. Y, klient czasem jest zaskoczony, że kupił ubezpieczenie, polisa była ważna, a on musi dużo pieniędzy dopłacić. Także warto się po zakupie pojazdu również udać do ubezpieczyciela, żeby sprawdzić, czy składka została opłacona. I pamiętać o końcowym terminie, y, ubezpieczenia, bo mamy obowiązek już następnego dnia, kiedy polisa wygaśnie po zbywcy, zrobić na siebie ubezpieczenie, bo to również się wiąże z karą z funduszu.
Dobrze, czyli ubezpieczenie przechodzi jakby na nowego właściciela.
Tak, przechodzą wszelkie prawa i obowiązki. Jeżeli nie została uiszczona opłata za cały rok, wówczas będziemy zmuszeni zapłacić za tą polisę. Możemy ją również w każdej chwili wypowiedzieć, nie, nie mamy obowiązku jej kontynuować. Także wszystko zależy od nabywcy.
A my możemy jakoś sprawdzić, bo na przykład kupujemy ten samochód i nie dostajemy tego potwierdzenia.
Tak. No czasami dostajemy, ale to nie do końca jest jasne, czasami jest płatność na raty, czasami jest przelew, także nie mamy informacji.
A jak to możemy zweryfikować?
No trzeba się udać do agenta, agent może zadzwonić do firmy ubezpieczeniowej i sprawdzić, czy zostały opłacone wszystkie składki, czy, czy rata, czy przelew, bo czasem mm, klienci dostają informację od zbywcy pojazdu, że składka została opłacona, po czym po sprawdzeniu u ubezpieczyciela okazuje się, że nie wpłynęła nawet pierwsza składka, także warto się wybrać i sprawdzić to.
A od czego zależy wysokość składki? Na przykład ubezpieczenia O C, bo jak rozmawiamy o ubezpieczeniu O C.
Mhm. Wysokość składki O C zależy od wielu czynników. Takim głównym czynnikiem jest rodzaj pojazdu. Czy to jest powiedzmy ciągnik siodłowy, czy ciągnik rolniczy, są różne taryfy, czy samochód osobowy. Marka i model pojazdu później w przypadku samochodu osobowego ma znaczenie, bo w przypadku ciężarowego znów ma ładowność znaczenie, dopuszczalna masa całkowita. Jeżeli chodzi o właściciela pojazdu, to głównie ma znaczenie wiek właściciela. Jeżeli on nie ma dwudziestu, ukończonych dwudziestu pięciu lat, są zwyżki za wiek właściciela.
Ale są takie ogólne zasady, które panują w każdym towarzystwie ubezpieczeń, czy...
Długość... Tak, właśnie ta zwyżka, za, o których ja mówię w tej chwili, to wszystkie firmy ubezpieczeniowe to stosują. Czyli jest podzielona taryfa na rodzaj pojazdu. Jeżeli chodzi o wiek właściciela, to również on, ta zwyżka w każdej firmie jest do dwudziestego piątego roku życia, powyżej dwudziestego piątego już nie w każdej, także warto sprawdzać. Jest również zwyżka za krótki okres posiadania prawa jazdy bądź jego brak, ale to nie we wszystkich firmach, to też warto sprawdzić.
Również ma znaczenie to, nie we wszystkich firmach, ale w niektórych, jaki wykonujemy zawód, czy mamy dzieci, jak często jeździmy samochodem, do jakich celów on nam służy, czy to jest do celów prywatnych, czy do celów służbowych, czy jesteśmy przedstawicielem handlowym, czy tylko dojeżdżamy do pracy. Także wiele czynników jest, które wpływają na tą składkę. Jeszcze takim istotnym jest miejsce zamieszkania właściciela pojazdu, bo jest taryfikowany według rejestracji pojazdu, według zamiesz- miejsca zamieszkania posiadacza pojazdu. I tutaj mamy różnicę, wiadomo, że inna taryfa będzie w Warszawie, inna gdzieś na Podlasiu, prawda? To też jest, wpływa na wysokość składki.
Dobrze, a czasami ja słyszałem o takich sytuacjach, że klienci czasami płacili rzeczywiście u jakiegoś agenta niewysoką składkę, ale można powiedzieć, że y, robił on tak, że naliczał jakby te zniżki, które się teoretycznie nie należały, pisząc jakieś tam oświadczenia, na przykład posiadania. Takie praktyki chyba gdzieniegdzie się spotyka, prawda? Nadal?
To już te, w tej chwili od paru lat nie, ponieważ już teraz agent nie ma wpływu na wysokość zniżki klienta. Jest ona zaczytywana z automatu z U F G, bo wszelkie informacje o ubezpieczeniach wpływają do Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego. Tam mamy całą bazę i klientów, i, i pojazdów, które klienci posiadają. I wpisując PESEL klienta bądź REGON firmy, same zniżki automatycznie nam się zaczytują. Także tutaj już nic teraz ręcznie. To znaczy jeszcze w, czasami można było na oświadczeniu w niektórych firmach zrobić, ale to raczej już teraz nie, nie, takie praktyki nie mają miejsca. Nie ma, nie jest to technicznie możliwe teraz już.
To tyle dobrze. To tyle dobrze. A powiedz mi jeszcze, jeżeli chodzi o to ubezpieczenie O C, na co zwrócić szczególną uwagę, o, uwagę właśnie przy opłacaniu tego? Czy te ubezpieczenia mogą różnić się zakresem, kwotami?
Zakresem się nie różnią, gdyż reguluje to ustawa, także każda firma ma obowiązek się dostosować do tej ustawy, także zapewnia i likwiduje szkody zgodnie z ustawą. Ale warto zwrócić uwagę, no tutaj wyznacznikiem jest na pewno cena, bo przy O C no to firma ma mniejsze znaczenie, ale niektóre firmy dają nam dodatkowe gadżety do O C za darmo, w gratisie, na przykład darmowe holowanie, czy w razie szkody, czasami w razie awarii również dostajemy takie holowanie.
Mhm.
Dostajemy czasem ochronę zniżki w niektórych firmach, także no te dodatkowe gadżety mogłyby być wyznacznikiem.
A jeszcze jedną taką rzecz, bo akurat też kiedyś z kolegą rozmawiałem, który był agentem, że w przypadku mm, jakby nieposiadania nieważnego ubezpieczenia, nie ubezpieczenia, tylko przeglądu technicznego, czy to rzeczywiście takie, że niektóre towarzystwa nie honorują, znaczy no, nie, nie wypłacą z ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej, jeżeli...
No to zależy tutaj, jeżeli chodzi o, powiedzmy, autokasko, ma to duże znaczenie, jeżeli ten pojazd był powiedzmy w ruchu i mógł mieć wpływ na tą szkodę, bo jeżeli by to była na przykład w przypadku autokasko szkoda parkingowa, która nie miała wpływu na to, czy ten przegląd jest zrobiony w aucie, czy nie, to nie jest w ogóle brane pod uwagę.
Mhm.
Ale jeżeli samochód był w ruchu i nie miał ważnego przeglądu technicznego, firma może odmówić wypłaty odszkodowania za autokasko.
Okej.
A co do samego ubezpieczenia A C, czy tutaj,
Tak, jest to ubezpieczenie dobrowolne. Jeżeli mamy jakiś nowszy pojazd, który ma, stanowi dla nas jakąś wartość, to bardzo polecam właśnie, żeby ubezpieczyć taki pojazd od tych y, ryzyk dodatkowych, typu kradzież czy stłuczki, gdyż często no, przy, w takich przypadkach, gdy nawet ktoś nas uderzy na parkingu y, albo sami wpadniemy w poślizg, wpadniemy do rowu, no przydaje się takie odszkodowanie, bo nam rekompensuje, prawda, tą, tą stratę, tą szkodę.
a co do jeszcze wyłączeń, czy ubezpieczenie czy O C, czy A C może kiedyś nie zadziałać, jak na przykład, nie wiem, jazda po pijanemu?
Oczywiście. To też reguluje kodeks cywilny. Tutaj ustaw, tutaj w, i w O C, i w autokasko mamy wyłączenia, jeżeli chodzi o prowadzenie pojazdów pod wpływem alkoholu, pod wpływem środków odurzających, jeżeli nie posiadamy uprawnień do kierowania danym pojazdem, jeżeli powiedzmy weszliśmy w posiadanie pojazdów wskutek przestępstwa, nas, ukradliśmy ten pojazd i rozbiliśmy, to też, też nie ma odpowiedzialności. No i to chyba są te główne przyczyny, z których firmy odmawiają wypłaty odszkodowania.
Ewa, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Powiedz jeszcze, jak można się z Tobą skontaktować.
Można się z nami skontaktować mailowo pod adresem ewa kropka sidlo małpa w p kropka p l bądź telefonicznie sześćset jeden dwieście siedemdziesiąt sześć osiemset osiemdziesiąt siedem. Bądź zapraszam na stronę.
Dziękuję Ci, Ewa, bardzo za rozmowę jeszcze raz. Dziękuję Państwu. Zapraszam na następne porady o tematyce finansowej. Do zobaczenia.
Dziękuję.